Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym wideo. Jakiś czas temu znalazłem takiego dosyć ciekawego laptopa na złomie. Coś takiego. Jest to Microspot M X sto. Dosyć ciekawy zabytek. Mamy tutaj nawet wejście jeszcze na stację dyskietek. To jest port zasilający, wbrew pozorom troszkę przypomina port D I N. Starusieńki. Z tyłu mamy jeszcze wejście, tak mi się wydaje, że to jest może nie wejście, a raczej wyjście na monitor, port szeregowy oraz R S. I czy tutaj z boku jeszcze coś jest? Wydaje mi się, że tutaj jest kolejny R S dwieście trzydzieści dwa i tutaj jest jeszcze port na modem. I coś, co wygląda jak P S dwa. Nie wiem, czy w tych latach było już P S dwa, bo to jest komputer z procesorem cztery osiem sześć, więc ma swoje lata. Tak on wygląda mniej więcej w środku. Malutki ekranik, klawiatura. O dziwo, klawiatura typu QWERTY, więc jest to nasz wypust. Microspot cztery osiem sześć S L C trzydzieści trzy na sto dwadzieścia. Podejrzewam, że tu jest trzydzieści, trzydzieści trzy megahercowy procesor. Ja go rozbiorę. Zobaczę, co ma w środku. Także zapraszam. Dobra, no ten komputerek niestety nie działa. To Wam od razu powiem, nie uruchamia się. Zasilacz do niego sobie dorobiłem. Zapalają się tylko diody, niestety komputerek się nie uruchamia. Nie wiem dokładnie, co jest przyczyną tego stanu rzeczy. Akurat dużo śrubek to tutaj nie ma. Także rozkręcamy tą piękną maszynę. Musimy dostać się do środka, zobaczyć, co on w środku ma. To może być dosyć ciekawe doświadczenie. Śruby spore, jak na laptopa. Chyba większe niż w stacjonarce. Jeszcze chyba jedna śrubka mi została. To wyciągamy. To też wyciągamy. I tu przy baterii jeszcze mamy jedną śrubkę. Chyba ostatnia. Ta chyba mniejsza jest. No, a nie, taka sama, tylko wydawało mi się, że jest mniejsza. I jak to tworzyć teraz, proszę Państwa? Jak tu się dobrać do tego? Tego jeszcze nie wiemy. O, coś takiego to jest. A, tak to jest zrobione. Dobra, jarzę. Klawiatura jest tak jakby osobno tutaj. Jarzę, jarzę, dobra. Nie chcę tu czegoś popsuć.
Klawiaturka jest jak w ThinkPadzie podobno. W podobny sposób rozwiązana. I tak, czego nam tu brakuje? Nie ma dysku twardego. Dobrze, że chociaż tasiemka została, że jej nie przesiali. Napęd dyskietek jest cały. I niestety zła wiadomość, proszę Państwa. Brakuje najważniejszej rzeczy w całym komputerze. Brakuje procesora. Nie ma procesora, ktoś go wyjął. Nie wiadomo dlaczego, co, gdzie i jak, ale nie mamy procesora, a bez procesora go nie odpalę. I już widzę, że to jest nietypowy procesor, bo to jest procesor właśnie tak jak na obudowie mamy napisane na tym komputerze. cztery osiem sześć S L C, trzydzieści trzy megaherce, pewnie pasywnie chłodzony. To pewnie jest jego pamięć cache tutaj zainstalowana. BIOS widzę mamy tutaj. To nie wiem, co to jest. Czyżby to był koprocesor? Nie potrafię Wam powiedzieć dokładnie, bo jest naklejka tutaj jakaś wrzucona. Na razie zrobimy tak, że poszukam takiego procesora gdzieś na internecie. Może się uda znaleźć, a może nie, tego Wam nie powiem. Tu widzę, że ktoś taśmę sklejał, jest uszkodzona. Ciekawe, czy działa ta taśma. Rok produkcji tego laptopa to chyba dziewięćdziesiąte lata faktycznie. Tu mamy na BIOSie coś, dziewięćdziesiąt dwa. Więc to mogą być te lata faktycznie. A procesor S L C może być trudny w znalezieniu. Nie wiem, czy nawet na portalach aukcyjnych coś będzie. To dosyć rzadkie egzemplarze. Ale dobra wiadomość jest taka, że te procesory mogło, mogło robić kilka firm. A M D, Intel, Texas Instrument i może jeszcze kilka innych. Nie wiem, czy Via czasem też nie robiła takich procesorów. To trzeba sobie będzie sprawdzić. Dobra. No ładny laptop, ale no nie, nie odpalimy go. Niestety się nie uda go odpalić. Nie mamy procesora. Bez procesora nic nie zrobimy. Tak to bym wam chociaż jakiś system operacyjny z, z dyskietki postawił. No ale niestety procesor jest wymagany do tego. Ładniutki sprzęt, ale niestety nie pobawimy się nim dzisiaj. Jak zdobędę procesor, na pewno wrócę do tego komputera, spróbuję go odpalić. Kiedy? Nie mam pojęcia. Nawet nie wiem, czy taki procesor gdzieś na naszych portalach aukcyjnych będzie. Jeśli już będzie, to pewnie za oceanem. Tam chyba prędzej. I to podejrzewam, że raczej S L C, no to Texas Instrument najprędzej gdzieś tam znajdziemy. Także biorę się za poszukiwania. Do następnego filmu. Cześć.